Cześć moi drodzy, witam Was ponownie już chyba w trzecim sezonie takich zimowych odcinków z wiedzą, z dawką wiedzy, którą dla Was przygotowaliśmy. W dzisiejszym odcinku chciałem poruszyć temat prawa jazdy B plus E, wożenia, holowania swojego samochodu na różne imprezy, na różne track day'e i tak dalej. Jeżeli Was to interesuje, jeżeli chcecie zrobić takie prawko, e, chcielibyście dowiedzieć, jak to się robi, z czym to się je, po co to e, zrobić, e, no to zapraszam Was dzisiaj do oglądania. W dzisiejszym filmie mam przygotowane dla Was kilka rozdziałów, więc zobaczcie sobie na dole ten pasek, który jest. Możecie sobie przeskoczyć do konkretnych tematów, które Was interesują i pominąć rzeczy, które Was na przykład nie interesują. No dobra, słowem wstępu, skąd w ogóle ten materiał i dlaczego coś takiego się u nas pojawia na kanale? Jak wiecie, mm, jesteśmy miłośnikami aut japońskich, nie tylko, aut także wyścigowych, aut do motorsportu. Przez wiele, wiele lat te auta gdzieś tam budujemy, tuningujemy, robimy z nimi różne rzeczy i im grubiej się pójdzie z tymi samochodami, tym mniejsza jest szansa, że jesteś w stanie z tym samochodem na kołach po prostu dojeżdżać w różne miejsca i często wycieczki powyżej na przykład sto kilometrów od domu są już albo trudne, albo niebezpieczne. Najczęściej tym aspektem jest to, czy wrócę do domu i czy nie będę musiał wzywać jakiejś lawety i tak dalej. Wcześniej czy później yy, wszyscy ludzie w tym środowisku myślą o tym, jak transportować swoje auto, a jakby takim czczym marzeniem jest to, żeby transportować sobie auto samodzielnie. Jeżeli oglądacie inne kanały na YouTubie, na przykład zachodnie, e, takie osoby jak, nie wiem, Adam L Z e, i tym podobni, którzy jeżdżą na różnego rodzaju eventy e, motoryzacyjne, nie wiem, na eventy driftingowe i tak dalej, na pewno z, że tak powiem, ze ślinką cieknącą po prostu patrzycie na to, jak zarąbiste w Stanach mają przyczepy, jakie mogą ciągnąć zestawy i sobie postawić strefy serwisowe, po prostu zwykli, normalni ludzie, nie mam na myśli jakichś, wiecie, teamów motorsportowych, tylko po prostu normalny człowiek może kupić pick-upa, do niego ogromną przyczepę i sobie nią jeździć na tory. W Polsce nie jest tak łatwo jak w Stanach, bo w Stanach z grubsza można to robić wszystko na zwykłe prawo jazdy. Drogi są bardzo szerokie, a tego typu zestawy czy pojazdy są absolutnym standardem. W Polsce czy też w Europie potrzeba trochę więcej się postarać, trzeba zrobić specjalne uprawnienia i dzisiaj chcę Wam wszystkim o tym opowiedzieć, co zrobić, czy warto zrobić, co jest dla kogo, jeżeli chcecie swoje auto transportować, bez względu na to, czy jest to klasyk, który chcecie wozić na zloty, czy wyścigówka na tory wyścigowe. Pierwsza kwestia, po co robić prawko B plus E, po co jeździć z przyczepą versus na przykład wynajem autolawety. Jak oglądaliście nasze filmy i widzieliście, jak my jeździliśmy do tej pory na tory i wynajmowaliśmy autolawetę, można napotkać różne przygody, niekoniecznie przyjemne. Tutaj macie link z jednej z takich przygód, która nie do końca się udała z udziałem autolawety. Przyszedł taki moment, że stwierdziłem, że Mm, chciałbym się całkowicie uniezależnić w ogóle od opcji wynajmowania czegokolwiek, od kogokolwiek, móc w każdej chwili wsiąść, pojechać do garażu, załadować auto, pojechać, wrócić, zrobić, co mi się tylko podoba, więc jakby taka wolność wyboru jest tutaj numerem jeden.
Jeżdżenie z przyczepą, z lawetą jako wasza przyczepa versus autolaweta, bo to równie dobrze można kupić autolawetę, to też jest oczywiście bardzo wygodna opcja. Gdzie, która z tych opcji wygrywa? Autolaweta wygrywa tam, gdzie musicie jechać naprawdę bardzo duże odległości i liczy się prędkość, z jaką jeździcie, bo autolawetą możecie jechać normalnie według takiego limitu jak autostradowy do trzy i pół tony, jeździcie sobie sto trzydzieści na godzinę i tak dalej, no ale w środku nie ma takiej wygody, takiego komfortu podróżowania, co w aucie osobowym, w jakimś dużym suwie ym, i też nie wykorzystacie autolawety na co dzień, nie pojedziecie nią na obiad do centrum miasta czy coś w tym rodzaju. Także ym, jeżdżenie z przyczepą jest dla osób, które cenią sobie niezależność, możliwość pojechania, odczepienia przyczepy i na przykład podróżowania gdzieś lokalnie, chcą wygody, chcą mieć fajnego, przestronnego, komfortowego wnętrza, jakie daje wam na przykład duży S U V. A autolaweta jest dla osób, dla których liczy się czysta funkcjonalność i transport auta na duże odległości. Kolejnym tematem jest to, że autolawety najczęściej mają to do siebie, że dużo ciężej jest wjechać bardzo niskim samochodem, bardzo ciężko jest wynająć tak komercyjnie sobie na doby autolawetę, która jakby spuszcza się tak nisko i ma tak długie najazdy, żeby wjecha-, wjechać autem torowym, a co, co dopiero jakimś autem, które jest wystęsione na glebie z posz-, nie wiadomo jak szerokimi kołami, jest to prawie że niewykonalne, trzeba najczęściej zdejmować zderzaki, a i tak to często nie wystarcza. Gdzie gdy kupimy sobie i dostosujemy pod siebie przyczepę, e, wtedy jesteśmy w stanie w zasadzie przygotować ją tak, że możemy autem, które po prostu prawie że szura wahaczami pro ziemię, po prostu na raz wjechać, nawet posiadając jeszcze zderzak, bo są takie lawety, są takie przyczepy, które są do tego przystosowane. Nawet nie mówię o takich, które posiadają air-ride, ale po prostu są normalne, uchylne takie lawety. Jak widzieliście nasze filmy, jak z Robertem jeździmy na tor R B T, to na przykład on ma taką przyczepę, że wjeżdżam praktycznie każdym samochodem bez żadnego, bez żadnego zdejmowania dokładek, tego typu rzeczy. Jeżeli mówimy o samym wożeniu i o uprawnieniach, no to wszystko rozbija się o to, co możemy wozić, na jakie uprawnienie, jakie są z tym związane ryzyka i jakie są z tym związane możliwości. Otóż możemy dużo rzeczy wozić na samą kategorię B, bo na kategorię B możemy jeździć albo pojazdem do trzech i pół tony, albo zestawem pojazdów, którego masa nie przekroczy trzech i pół tony, tak w dużym uproszczeniu. To znaczy, że jeżeli macie, dajmy na to najczęstszy taki klasyczny zestaw, jeżeli macie samochód, na przykład duże kombi z napędem quattro, na przykład na cztery koła, które ma powiedzmy D M C dwie tony, to z teoretycznego punktu widzenia jesteście w stanie tym pociągnąć lawetę, przyczepę lawetę, która ma D M C tysiąc pięćset, powiedzmy tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, żeby na wszelki wypadek nam się policja nie czepiła. Wtedy zachodzi taka sytuacja, że możecie taką lawetę pociągnąć z jakimś tam samochodem. Problem jest tej natury, że przyczepy, które mają niskie D M C, na przykład półtorej tony, mają bardzo niską ładowność. Najczęściej taka przyczepa będzie miała ładowność na przykład do jednej tony czy poniżej jednej tony. Co gorsza, w takiej sytuacji przyczepa wtedy będzie ważyła mniej więcej tyle, co auto, którym ciągniecie, bądź najczęściej więcej. Jest to rzecz bardzo niebezpieczna, której nikomu nie polecam, choć wiem, że są osoby, które tak jeżdżą i mają to opanowane. Trzeba się bardzo pilnować, bo Jeżeli jedziecie powiedzmy autem typu kombi, które ma D M C dwa tysiące kilogramów, ale w praktyce razem z paliwem, nawet z kołami, ono waży, nie wiem, tysiąc siedemset powiedzmy, a przyczepa ważąca pięćset plus auto, które waży ileś tam, plus jeszcze koła, plus części, jest w tej samej wadze, bądź minimalnie cięższe, jak się często zdarza, to jest po prostu bardzo niebezpieczne i dlatego są wprowadzone takie, a nie inne przepisy, dlatego potrzebne jest prawko i dlatego lepiej ciągnąć czymś cięższym. Drugim rozwiązaniem, które spotkacie jako alternatywę dla robienia prawa jazdy B plus E, to jest tak zwany kod dziewięćdziesiąt sześć, jest to rozszerzenie prawa jazdy kategorii B, z tym, że nie robimy kursu, robimy tylko i wyłącznie egzamin, jest to dla osób, które chcą po prostu oszczędzić na robieniu kursu, natomiast kod dziewięćdziesiąt sześć rozszerza Wam jedynie zakres tego zestawu pojazdów z trzy i pół tony do cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Niby niewiele, ale te siedemset kilogramów więcej pozwala już złożyć zestaw, który ma ręce i nogi, bo w, przy takich masach jesteście w stanie wziąć na przykład suwa, y, który waży dwie tony, ma D M C powiedzmy te dwie tony i zsumowany z lawetą y, jest w stanie już bezpiecznie, która też będzie miała D M C powiedzmy tysiąc osiemset czy dwie tony, bezpieczny zestaw zrobić, który będzie łącznie ważył cztery tony, cztery dwieście, coś koło tego i na pewno to jest dużo bardziej bezpieczne niż próbowanie zmieszczenia się gdzieś tam w kategorii B. E, Przykład takiego auta, na przykład, nie wiem, no Volvo X C sześćdziesiąt, tak? To nie, nie, niewielki jakiś S U V, czy jakaś Kia Sportage, tego typu samochody, czyli taki S U V, który jeszcze nie jest wielką lochą dwuipółtonową, ale jeszcze jest za mały, żeby ciągnąć naprawdę dużą, porządną przyczepę, ale to już jest taki zestaw, który pozwala z czymś tam pojechać, z jakimś samochodem powiedzmy do tysiąca dwustu, tysiąca trzystu kilogramów w miarę bezpiecznie. Kto najczęściej robi B dziewięćdziesiąt sześć? Jest to taki zestaw używany przez osoby, które na przykład już od lat jeżdżą sobie z przyczepą, na przykład kempingową, czy nie wiem, z konikiem i tak dalej. Jeżeli jest do zrobienia taka przyczepa, która jest w zasadzie lekka, dużo lżejsza niż transportowanie pojazdów i nagle chcą przejść na wyższy level, na fajniejszą przyczepę i tak dalej, ale chcą zostać na przykład przy tym samym samochodzie, nie chcą tam za bardzo kombinować. Ten rozszerzenie do B dziewięćdziesiąt sześć jest właśnie dobrym rozwiązaniem dla kogoś, kto nie ma czasu, nie chce wydawać pieniędzy na robienie kursu, a potrzebuje raptem, nie wiem, te trzysta, czterysta, pięćset kilogramów, żeby mieć święty spokój, chce sobie kupić większą przyczepę kempingową na przykład. To jest najczęstszy powód robienia kodu ym, dziewięćdziesiąt sześć zamiast y, opcji takiej, jaką jest B plus E. Finał naszych rozważań, czyli samo B plus E. Dlaczego warto zrobić B plus E i co to nam daje? B plus E pozwala nam ciągnąć samochodem, który waży trzy i pół tony, co teoretycznie coś, co też będzie ważyć trzy i pół tony. Dlaczego mówię teoretycznie? Bo sytuacja, gdybyśmy chcieli tak pociągnąć, zakłada bardzo abstrakcyjną e, taką sposobność, to znaczy przyczepa, e, którą byśmy ciągnęli, musiałaby mieć hamulec sterowany nożnie, spo, nożnie, sterowany także z poziomu samochodu. Takie urządzenia są bardzo drogie i bardzo rzadko spotykane. W praktyce najczęściej używa się zestawów z przyczepą z tak zwanym hamulcem najazdowym. Hamulec najazdowy to jest taki, że gdy hamujemy, to przyczepa, która na nas z tyłu naciska, zaciska po prostu hamu-, zaciska taki mm, tłok I on zaciska w niej hamulce, czyli przyczepa najeżdża na samochód, który ją ciągnie i tak w ten sposób ta przyczepa hamuje. Stąd też czasami trudno jest cofnąć z przyczepą pod górkę, bo wtedy zaciska się ten hamulec po prostu cofając. Natomiast taki realny zestaw i realne, co może jakby normalny szary zjadacz chleba sobie pojechać z autem cywilnym, jakimś dużym suwem, to jest około sześciu ton, czyli w praktyce auta najczęściej stosowane do takich zestawów to są um, samochody pokroju Audi Q siedem, Mercedes G L, Range Rover, tego typu wozy, które ważą około dwa i pół tony. One mają najczęściej D M C trzy tysiące pięćset, też na haku, D M C około trzy tysiące, a na haku trzy tysiące pięćset. Coś takiego pozwala już, wiecie, łódkę pociągnąć naprawdę dużą, to pozwala pociągnąć praktycznie każdy samochód wyścigowy prawie do dwóch ton. Także z tym już można podziałać i jakby te uprawnienia są na tyle duże, że warto je zrobić, bo praktycznie przestaje was cokolwiek ograniczać. Co więcej, możecie wynająć sobie autolawetę, która ma hak, do niej podpiąć przyczepę i na przykład pojechać gdzieś na dwa auta. To jest też rozwiązaniem. To już się wydaje praktycznie jak transport ciężarowy, a to jest coś, co można zrobić mając B plus E. Najważniejsza zasada w tym składaniu tych zestawów, taka, która jest całkiem wynikającą zasadą z, po prostu z bezpieczeństwa i z logiki, jest to, że to, czym ciągniecie, musi być cięższe od tego, co macie na haku. Jeżeli kiedykolwiek zdarzy wam się, że będzie inaczej, to wiedzcie, że taki zestaw jest po prostu niebezpieczny, bo w razie na przykład zjazdu z trochę śliskiej górki, nawet na autostradzie zdarza się zjeżdżać um, z, troszeczkę z minimalnym nachyleniem. Jeżeli byłoby ślisko i wpadacie w poślizg, to przyczepa was po prostu zamiecie i gdzieś tam pociągnie, także bardzo ciężko jest też wyhamować. Hamulce potrafią spu- spuchnąć i się ugotować. No, nikt z was nie chciałby stracić hamulców, jadąc zestawem, który waży z pięć ton łącznie. No dobra, teraz skoro już chcielibyście mieć B plus E, no to jak wygląda sam proces zdobycia ym, takiego uprawnienia prawa jazdy? No to, że musicie mieć już B, to jest chyba oczywiste. Należy zapisać się y, na kurs. Żeby to zrobić, trzeba utworzyć tak zwany profil kandydata na kierowcę. Y, Żeby zrobić ten profil, trzeba zrobić sobie zdjęcie, wypełnić wniosek. Całe szczęście, jakby technologia poszła trochę do przodu i od około kilku miesięcy możemy korzystać z takiego rozwiązania jak na stronie Państwowej Wytwórni Papierów Wartościowych. Można zgłosić się po ten, po ten profil kandydata na kierowcę, można wysłać tam wniosek, wysłać cyfrowo zdjęcie, nie trzeba tego zrobić, tego robić osobiście, niczego wysyłać i tak dalej, więc można to zrobić bezkontaktowo i to jest naprawdę bardzo fajne. Druga rzecz, którą będziecie musieli zrobić, to badanie lekarskie. Z tym badaniem lekarskim do tego typu uprawnień, no to wiecie jak to jest, są na ten temat memy w internecie, czyli coś na zasadzie: widzi mnie pan? Tak, dwieście złotych. <laughs> I to jest wszystko w temacie. Niestety tak to wygląda.
W praktyce to badanie lekarskie musi być, lekarz musi potwierdzić, że jesteście w stanie jeździć samochodem, jesteście w stanie jeździć z przyczepą. Ciekawostka jest taka, że prawo jazdy, które wam potem wystawią na uprawnienia B plus E, jeżeli już kiedyś dostaliście uprawnienia bezterminowe na prawko typu B, to B plus E będzie już terminowe, bo w tym momencie terminowe, bezterminowego się nie wydaje. Czyli na przykład na uprawnienie B plus E będziecie mieli piętnaście lat, ale B zostanie wam dalej bezterminowo. Jeżeli już otworzyliście profil kandydata na kierowcę na stronie p w p w kropka p l bodajże, em, zrobiliście sobie badanie lekarskie, ten cały wniosek wypełniliście i tak dalej, idziecie do szkoły jazdy, zapisujecie się na kurs y, z tym numerem waszego profilu kandydata na kierowcę, y, oni umawiają was z kierowcą i musicie, y, z kierowcą, z y, instruktorem i musicie wyjeździć y, w teorii piętnaście godzin jazdy praktycznej. Cena kursu oscyluje zależnie od tego, gdzie i u kogo i jak, no ale możecie założyć, że między tysiąc a tysiąc dwieście złotych mniej więcej będzie was kosztował taki kurs. piętnaście godzin, powiem wam w ten sposób. Myśmy mieli też taki kurs. Czy potrzeba piętnaście godzin i trzeba aż piętnaście godzin wyjeździć, żeby umieć zdać ten egzamin? No nie sądzę, ale każdy, niektórzy lubią więcej praktyki zrobić. Może wam się udać, jakby, że po zrobieniu już kilku godzin będziecie łapać. Bardzo często jest tak, że wiele osób jeździ z przyczepami, a robi kurs tylko po to, żeby mieć papier, więc dla niektórych osób to będzie dosłownie godzina. Natomiast jakby państwowo i formalnie, oficjalnie te piętnaście godzin trzeba wyjeździć. Powiem wam w skrócie, że my z Martą we dwójkę, którzy jeździliśmy, jakby opanowaliśmy możliwość zdania egzaminu i jakby sprawnego poruszania się z, z lawetą praktycznie po pięciu godzinach. Po pięciu godzinach na głowę, tak? Czyli po pięciu spotkaniach dwugodzinnych każdy z nas już praktycznie jeździło swobodnie zarówno na placu te wszystkie zadania, jak i po mieście. Jeżeli chodzi o sam kurs, jak on wygląda, co się robi, no najważniejszy jest tak naprawdę plac manewrowy, bo jazda po mieście z przyczepą na wprost to nie jest żadna filozofia, to jest tak naprawdę maglowanie was i tak jak na egzaminie ze znajomości przepisów i szukanie jakiegoś tam kruczka, żeby was uwalić. Przygotujcie się na to, więc jeżeli już wiele lat jeździcie samochodem, to trzeba naprawdę zacisnąć zęby, żeby nie odwalić jakiegoś głupiego błędu, który niestety na co dzień każdy z nas popełnia, kiedy jeździ samochodem. Natomiast najważniejsze jest w kursie to, co dzieje się na placu manewrowym, no bo to jest najtrudniejsze w manewrowaniu, oraz samo spinanie i zapinanie, bo bardzo istotne jest to, żeby ten zestaw spinać i rozpinać bezpiecznie i to jest jakby klucz programu w samym kursie. Generalnie kurs i tak samo wasz egzamin zacznie się na placu manewrowym, zacznie się od spinania, rozpinania lawety, dopiero potem jeżdżenia i zakończy się tym samym, więc musicie wiedzieć, że to jest najważniejsza rzecz, którą musicie umieć zrobić dobrze i jej poświęcić tak naprawdę najwięcej uwagi. Dla przykładu, no, na YouTubie spokojnie znajdziecie na przykład wrocławskiego Wordu filmy z tego, jak te wszystkie manewry wyglądają, jak to zrobić dobrze. Co więcej, często lokalne Wordy oferują możliwość zrobienia sobie, pojeżdżenia sobie na ich placu. To jest coś, o czym myśmy się dowiedzieli w dniu egzaminu na przykład, a warto zrobić, bo plac manewrowy, ten, na którym zdaje się egzamin, jest niby taki sam, ale jednak inny niż ten, na którym się uczycie jeździć, wiecie, inne odległości, te, te linie są w innych miejscach. Jeżeli macie taką możliwość, to bardzo polecam wam to zrobić. Egzamin.
Czy egzamin jest trudny i jak egzamin wygląda? Może najpierw powiem, jak wygląda, a potem przejdziemy do mojego komentarza na temat tego, czy on jest trudny. Egzamin wygląda tak, że przychodzicie, wychodzi egzaminator, teraz są czasy covidowe, więc też mierzy wam temperaturę na czole i musicie mieć rękawiczki i tego typu rzeczy, wiadomo. Natomiast wychodzicie na plac, pierwsze zadanie, które dostaniecie, które losujecie, to wskazanie tam dwóch rzeczy, na przykład zaprezentowanie klaksonu i czegoś tam pod maską, któregoś z płynów sprawdzenie. Następnie waszym zadaniem jest spięcie zestawu, samochód stoi osobno, obok przyczepy musicie spiąć ten zestaw ze sobą prawidłowo i y, sprawdzić wszystkie systemy, wszystkie światła w lawecie, czy przede wszystkim działają, przygotować się do jazdy, y, no i przystępujecie do dwóch zadań, które dostaniecie. W zasadzie są dwie pary zadań, czyli tam y, oprócz jest łuk oczywiście, a po łuku możemy mieć y, parkowanie skosem, parkowanie prostopadłe przodem, tyłem i wyjazd, tego typu rzeczy, tak? Tak to wygląda z grubsza, jeśli chodzi o samą logikę. Po wykonaniu tych dwóch zadań, tym spiętym zestawem fajnym, y, wyjeżdżacie na miasto z Wordu, na, w mieście spędzacie dosłownie dwadzieścia dwadzieścia pięć minut. Wracacie z miasta, wracacie na plac, rozpinacie zestaw, kładziecie, jakby parkujecie obok siebie, no i to wszystko, cały egzamin trwa czterdzieści pięć minut. Czy egzamin jest stresujący dla osoby, która jeździ samochodem, nie wiem, piętnaście lat, ile mam prawo jazdy? No ponad, nie? Czy egzamin jest stresujący? Tak. Dlaczego jest stresujący? Ponieważ formuła egzaminu jest tak skonstruowana, że egzaminator z grubsza nie powie wam, gdzie popełniacie błąd, tylko powie wam, że popełniacie błąd, jeżeli drugi raz to zrobicie, to oblewacie. Są oczywiście takie błędy, wiadomo, kategoryczne, gdzie wiadomo, że oblejecie egzamin, jeżeli na przykład byście spowodowali wypadek, czy przekroczyli prędkość o czterdzieści kilometrów na godzinę. Natomiast generalnie jakby instytucja Wordu i w ogóle to, jak egzaminy są skonstruowane, bezpośrednio wpływa na sytuację na drogach, jaką mamy, jakich mamy kierowców i o tym chyba wszyscy dokładnie wiecie, że ludzie uczą się zdać egzamin, bo jest naprawdę trudny, a nie prawidłowo jeździć samochodem, czy prawidłowo jeździć stając przyczepą. Także każdego, kto, komu wydaje się, że jest kozakiem, komu wydaje się, że pójdzie łatwo, przestrzegam przed tymi egzaminami. Egzamina, egzaminy są ciężkie, egzaminatorzy są parszywi, jak diabli. Opowieści o tym można naczytać. Wystarczy na każdy Word wejść i poczytać opowieści na Google, żeby zobaczyć, co tam jest. Zresztą sam padłem ofiarą czegoś takiego, więc jakby egzaminatorzy też, w naszej ocenie jest troszeczkę tak jak z mandatami w tym kraju, że egzaminatorzy mają chyba z tego procent bądź target do wyrobienia każdego dnia na ilość oblanych ludzi i kolejnych egzaminów po dwieście złotych każdy, które dojdą do puli. Z dobrych wiadomości chodzi o, fo- o formalności po egzaminie. W zasadzie już w dzisiejszych czasach wszystko odbywa się dzięki, dzięki temu profilowi kandydata na kierowcę, z którym trzeba się trochę pomęczyć, z tymi wszystkimi e, formalnościami, które są trochę irytujące i odstraszające, szczególnie w czasach covidowych. To jednak dzięki temu, że to jest, Jakby my mamy pewnego rodzaju cyfryzację, tak? Bo ten profil jest połączony z Wordem, ze szkołą jazdy i z urzędem, z Wydziałem Komunikacji, więc jakby ten wasz wniosek jakby przechodzi przez pewne etapy, są tylko potwierdzenia. W momencie, gdy zdacie egzamin, nawet nie musicie iść do żadnego okienka. Musicie tylko wnieść opłatę, którą też wykonujecie online w tym swoim profilu, tam dwieście złotych za to prawko, ono automatycznie samo się zamawia, samo przychodzi, dostajecie es em es a. Jedyna wasza wizyta w urzędzie to jest ta praktycznie na sam koniec, kiedy musicie pójść i odebrać to prawo jazdy i na tą wizytę trzeba wziąć ze sobą orzeczenie lekarskie, które wcześniej wysłaliście jako skan, robiąc profil kandydata na kierowcę, nie chcąc iść do urzędu, bo zdaję sobie sprawę, że większość z was tak będzie chciała zrobić, żeby te ilości wizyt w urzędzie z, jakby zminimalizować, więc można to zrobić jedną wizytą w urzędzie, jedna wizyta w szkole jazdy i zdjęcie do tego dokumentu jesteście w stanie zrobić na białej, na białej ścianie sami w domu telefonem. Także jest lepiej niż było kiedyś na pewno, choć wiadomo, że trzeba się trochę przez to przeklikać, a te systemy nasze, ta, ta Państwowa Wytwórnia Papierów Wartościowych, jak i ten system wordowski dla kierowców są takie, no będziecie mieli wrażenie, jakbyście się cofnęli w czasie o jakieś dziesięć lat. Na koniec mam dla Was kilka jeszcze takich ciekawostek i ważnych aspektów związanych z tematem przyczep, z tematem wożenia samochodu i na co trzeba zwrócić uwagę. Pierwsza kwestia to oczywiście zakup przyczepy. Kupić zadbaną, używaną, sprawną przyczepę wcale nie jest łatwo. Znam osoby, które wiele, wiele miesięcy szukały takich przyczep. My obecnie szukamy, także na pewno Wam się pochwalimy, jak tylko coś pokażemy, przywieziemy taką przyczepę. Na, e, raczej celujemy w używkę niemieckiej konstrukcji, bo po prostu niemieckie przyczepy są dużo lepsze, nawet dziesięcio-piętnastoletnie czasami niż polskie nówki. Za nówkę trzeba zapłacić kilkanaście tysięcy złotych, także no, do Was należy decyzja, decyzja, tak? Jeżeli oczywiście chcecie mieć, plusem jest to, że te nówki oczywiście kupujecie na fakturę i mogą Wam je dostarczyć pod dom, jest to bardzo fajna usługa, natomiast trochę droższa. E, używkę taką do transportu Waszego samochodu można kupić w przedziale między pięć a powiedzmy osiem dziewięć tysięcy złotych i trafiają się naprawdę fajne przyczepy z płaskimi podłogami, podnoszone hydraulicznie, z którymi można bardzo niskie auta wozić, a dla, na przykład dla nas to jest kluczowe i na pewno w taką przyczepę pójdziemy. Natomiast jak już kupicie sobie taką przyczepę i jedziecie takim zestawem, który przekracza trzy i pół tony, musicie troszeczkę pomyśleć o następnym aspekcie, jakim jest ekonomia. To znaczy, po pierwsze, pamiętajcie, że będziecie spalać więcej benzyny i licząc jakikolwiek podróż dalszy, jakąkolwiek wyjazd na tor, no spalanie nie będzie osiem czy dziesięć litrów na sto, tylko będzie na przykład czternaście czy szesnaście, bo taki zestaw jest ciężki i to auto się męczy. Im oczywiście większy silnik i mocniejszy silnik macie w tym waszym ciągniku, tym będzie mniejsze to spalanie, ale musicie na to przygotować się, że to spalanie znacznie pójdzie do góry i także eksploatacja tego samochodu, zarówno jego hamulców, jego opon i tak dalej. Druga rzecz, która jest bardzo istotna, to jest coś takiego jak Viatol, który się ewoluuje bodajże na e-toll w tym roku będzie się nazywał. Jest to system, w, w ramach którego płacimy za poruszanie się po drogach. Jeżeli jedziemy zestawem powyżej trzy, w ogóle jakimkolwiek pojazdem powyżej trzy i pół tony, no to musimy to płacić, trzeba sobie takie wykupić urządzenie, podkleić pod szybą i za każdy kilometr drogami, wszelkimi eskami, wszelkimi autostradami i większością dróg krajowych w Polsce będziemy musieli to zapłacić. Są zarąbiste kary, jeżeli się tego nie zrobi, także Wam nie polecam gdzieś tam tego pominąć. Plusem jest to, że jak się jeździ na przykład autostradami, gdzie normalnie płaciliście za bramki, no to trochę Wam to ułatwia przejazd, bo nie musicie płacić, stawać przy tych kasach i tak dalej, tylko to jest to ściągane przez system bezprzewodowy z Viatola, z Waszego konta, które sobie tam doładowujecie, więc jest to po prostu bardzo wygodne. I co więcej, nie musicie stać w kolejce, bo najczęściej ten system wiatolowy gdzieś tam z boku zdarza się, że idzie szybciej niż auta osobowe. Jeżeli chodzi o koszta Viatola, bo na pewno Was to bardzo interesuje, dla przykładu najbardziej będzie Was to boleć na drogach, na których do tej pory nie płaciliście ani złotówki, prawda? Czyli na przykład Wrocław-Warszawa trasą S osiem nie płaciliśmy ani złotówki. W tym momencie, ja gdybym chciał pojechać z Wrocławia do Warszawy, za sam Viatol przy Nissanie Pathfinder, bo to jest zależna ta kwota za kilometr od normy euro, jaką ma dany samochód, jaką spełnia, on akurat spełnia normę Euro cztery, no to odcinek Wrocław-Warszawa to jest dziewięćdziesiąt cztery złote za przejazd w jedną stronę. Także to wcale nie jest mało. Dla przykładu odcinek Warszawa-Poznań to jest pięćdziesiąt pięć złotych plus czy tak czy siak trzydzieści trzy złote za bramki na prywatnym odcinku autostrady, który się tam znajduje. Także musicie wziąć pod uwagę, że ma to swoje jakieś tam negatywne, ekonomiczne aspekty to podróżowanie. I możecie pomyśleć, kurde, droga ta impreza generalnie z tym wszystkim, komu to się opłaca i dla kogo to jest. No ja wam powiem, dla kogo to jest. Dla nas to jest dobre rozwiązanie, bo pojedziemy na przykład na Nürburgring z naszym samochodem. Owszem, pojedziemy powoli, jest też limit prędkości, pamiętajcie, że z przyczepą w Polsce można jechać osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Za granicą w Niemczech są to inne przepisy, najczęściej jest to sto kilometrów na godzinę, natomiast w każdym razie jedziemy wolniej, dużo wolniej niż autolawetą czy autem osobowym, więc jedziemy dłużej, no ale dzięki temu jedziemy bezpieczniej. Natomiast jak dojedziemy na miejsce z takim samochodem, na przykład sportowym, gdzie jedziemy sobie poupalać czy na jakiś event, to odczepiamy y, tą lawetę, a samochodem możemy pojechać pozwiedzać, pojechać do restauracji, pojechać do jakiegoś muzeum i tak dalej. Co więcej, w samochodzie takim możemy spać, w autolawecie byłoby ciężko. <laughs> W, w samochodzie możemy spać, możemy zabrać mnóstwo rzeczy jeszcze do środka, więc jest to fajne rozwiązanie dla osób, dla których liczy się komfort takiego podróżowania z dodatkowym racecarem i to, że siedzisz w swoim normalnym, codziennym samochodzie, a nie w jakimś wynajętym nie wiadomo od kogo, czy mm, często używanym typowo roboczo samochodzie. Druga kwestia to musicie pomyśleć o tym, czy macie miejsce, żeby trzymać bezpiecznie sobie taką przyczepę. No przyczepa nie do każdego garażu wejdzie. Najczęściej ludzie trzymają takie przyczepy na jakichś parkingach, na jakichś działkach i tak dalej, więc musicie wiedzieć o tym, czy być pewni, czy macie gdzie taką przyczepę trzymać. Zdarzają się kradzieże przyczep, więc też dobrze sobie tą przyczepę zabezpieczyć. W każdym razie trzeba o tym pomyśleć, żeby ona nie stała gdzieś pod chmurą w byle jakim miejscu, czy gdzieś na jakimś osiedlu, gdzie będzie kogoś wkurzać, że taka przyczepa po prostu zajmuje komuś miejsce.
Kochani, mam nadzieję, że dowiedzieliście się z dzisiejszego filmu dużo ciekawostek. Mam nadzieję, że Was zainspirowałem do tego, czy robienie prawka B plus E jest dla Was, czy nie. I mm, da Wam to jakiś ogląd sytuacji, czy warto to robić. My zrobiliśmy. Yy, powiem Wam, że łatwo nie było, ale też nie było jakoś super ciężko. Jak ktoś bardzo chce, to raz, dwa to można zrobić. Czas, w jakim udało nam się zrobić od momentu zapisania się do momentu odbioru dokumentów, to sześć tygodni, więc naprawdę bardzo, bardzo szybko. Yy, polecam Wam także yy, skorzystanie z takiej opcji, jakby ta wolność, świadomość tego, że mogę sobie z przyczepą i swoim samochodem wyścigowym pojechać w dowolne miejsce w Europie w każdej chwili w tym momencie jest czymś, co bardzo mnie kręci i w nadchodzącym sezonie na pewno będziecie widzieć nas na różnych eventach z naszą przyczepą i z Pathfinderem. Dziękuję Wam bardzo dzisiaj za uwagę i widzimy się już w następnych materiałach. Dajcie nam znać, co sądzicie, czy wolicie lawetę, autolawetę i jak wy jeździcie z samochodami, czy może jakieś ciekawe patenty, czy historie słyszeliście o tym, jak jeżdżenie z autolawetą poszło nie tak, bo takich historii jest dużo. Zresztą wszyscy znają słynny film o tym, jak miotało nim jak szatan. Moi drodzy, dzięki za dzisiaj. Liczę na wasze komenty i łapy w górę. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!